Dzień dobry, Łukasz Wiśniewski.
Radek Teklak.
On to Łukasz, ja to Radek.
Tyle wygrać, taki nowy format. Tak.
I dzisiaj opowiemy sobie w pierwszym odcinku o e, zbiórkach kickstarterowych na przykładzie bardzo konkretnym e, gry Pillars of Eternity.
No to taki pierwszy duży naprawdę sukces, zbiórka zakończona ładnym wynikiem, która bardzo pomogła studiu utrzymać się na powierzchni, bo ze studiem i produkcją gier bywa tak, że bywa trudno.
Tak, to nie są tanie rzeczy, Mariola. To kosztuje. Yy, najdroższa gra, jaką do tej pory wyprodukowano, yy, G T A, dwieście sześć, piątka, dwieście sześćdziesiąt pięć milionów z kosztami marketingu.
Piąte.
Yy, Z naszego researchu yy, znaleźliśmy dane dotyczące studia sprzed kilku lat. Dzienny, miesięczny koszt jednej osoby dziesięć tysięcy dolarów ze wszystkim. W sensie opieka zdrowotna i tak dalej, stacja plus koszty stałe, więc to nie jest tania zabawa. Jeżeli chcemy robić duże gry, duże tytuły, musimy mieć źródło finansowania.
Takim źródłem finansowania zwykle normalnie jest wydawca, czasami inwestor. W wypadku, akurat w przypadku studia Obsidian i projektu Pillars of Eternity to było tak, że najpierw robili grę Stormlands. Gra miała być przygotowana dla Microsoftu, miała wejść jako wielka premiera razem z konsolą nową Xbox One i tutaj się zaczęły schody, bo nagle zleceniodawca stwierdził, że okej, robicie komputerowe R P G, no ale tutaj tak, mamy Kinecta w naszym sprzęcie, czyli kontroler ruchu, niech coś będzie na ten kontroler ruchu, mamy tutaj jeszcze, proszę panów, opcje sieciowe, więc zróbcie tak, żeby ludzie mogli grać razem. I tak się to ciągnęło, komplikowało. Wymagania <laughs> zleceniodawcy były duże i w pewnym momencie zleceniodawca zadzwonił, że nie, nie robimy tego. Więc firma wylądowała w takiej sytuacji, że oprócz pieniędzy od inwestora, wydawcy miała już przepalone własne dwa miliony i zaczęło się zwalnianie ludzi.
I troszkę problem, zwalnianie ludzi.
Ćwierć ekipy praktycznie, nie licząc zarządu.
Więc musimy szybko znaleźć jakiś patent na wyjście z, z, z kompletnego tyłka. Co robimy? Robimy jakąś grę. W czym jesteśmy dobrzy? W er pe gach. Skąd pieniądze na grę?
Tak, szukamy wydawcy.
Szukamy wydawcy.
Ale analitycy mówią, że nowa generacja konsol, czyli te PlayStation cztery i Xbox One pewnie już przestanie być sensowna, bo teraz będą wszyscy ludzie grali na padach, na smartfonach. Wiemy, jak to się skończyło, więc analitycy dziękujemy. Ogólnie chłopaki wylądowali bez pieniędzy, bez e, środków.
I bez niczego. I,
Tak, na szczęście tam dwóch gości obczajało już zbiórkę na grę Double Fine Adventures, innego znanego twórcy, i tam się udało, więc zaczęli zawracać głowę szefowi Fergusowi Urquhartowi, żeby może sfinansować grę właśnie w ten sposób.
i dali radę po jakimś czasie przekonać yy, szefa, yy, że warto wejść yy, w Kickstartera i warto y, zrobić, co też trochę takim samobójczym <laughs> mogłoby się wydawać niektórym ruchem, że warto zrobić jednak grę na peceta, y, <laughs> bo w sumie czemu nie? Zachłyśnięcie konsolami owszem, ale zrobimy grę na peceta, y, odpalimy projekt na Kickstarterze i wesprzemy się bardzo głośnymi nazwiskami ludzi ze studia, którzy ten projekt poprą, staną się jakby jego trochę twarzami i puszczą go w świat, żeby zbiórka była skuteczniejsza.
Tak, panowie Avellone, Sawyer, Brenneke, to wszystko były osoby, które robiły świetne gry wcześniej. Oczywiście na Kickstarterze przypomniano tytuły tych gier, no to cała historia studia Black Isle, Trojki, to kolejni producenci takich tytułów, znaczy wy-, wykonawcy, no, twórcy, producentem pan Urquhart był, e, jak Fallouty, jak Icewind Dale, e, to zaskoczyło jakoś te wielkie nazwiska i już sama legenda Obsidianu budowana na bazie poprzednich studiów, które przestały istnieć nie z powodu robienia słabych gier, tylko z powodu innych mechanizmów rynkowych, pozwoliło jakoś sprzedać to.
Sprzedali na tyle skutecznie ten sentyment, te, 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 te gry, które oni robili, dali radę przekonać, przekonać publiczność, że warto włożyć pieniądze w tego Kickstartera. I zbiórkę wsparło siedemdziesiąt cztery tysiące osób, to jest bardzo <laughs> dobry wynik. I z planu założonego milion z kawałkiem, milion sto, bardzo szybko zrealizowali ten plan, a potem zaczęła się robić górka i w sumie dobili prawie do czterech milionów dolarów.
Tak, tu byli zobligowani do dodania nowych elementów ze względu na naturę tej zbiórki i jakoś tak krok po kroku realizowali projekt. Nazywało się to Pro, Pro, Project Eternity, później Pillars of Eternity. I okazało się, że bardzo ciekawie się pracuje, kiedy nie masz wydawcy, ale masz siedemdziesięciu czterech
siedemdziesiąt cztery tysiące udziałowców tak naprawdę.
udziałowców. Część z nich bardzo wymagających, część z nich krzyczała: wycofujemy się, oddajcie pieniądze, kiedy okazało się, że niektóre elementy projektu nie są realizowane ich zdaniem, tak jak miało to wyglądać.
Tak jak miało, bo to zawsze tak jest, że miało być tak po mojemu, a wy robicie po swojemu, więc give my money back. Na szczęście okazało się, że tych, którzy nie chcą wspierać, jest na tyle mało, że wycofanie przez nich środków nie spowodowało żadnego crashu. No, czterokrotne przekroczenie progu to też jest bardzo dobry wynik i udało się grę wyprodukować, udało się grę wypuścić. Ona w dniu, w dniu premiery, po pierwszy miesiąc sprzedaży to było pół miliona sprzedanych egzemplarzy.
Sukces, studio wypłynęło z powrotem, twarz nad wodę, tyle wygrać.
No tyle wygrać.
Zapraszamy do naszego podcastu, w którym opowiemy trochę więcej, bo tu nas czas blokuje.